Od razu mówię, że jak stanie mi się jakaś krzywda, to jedną z najbardziej podejrzanych osób będzie właśnie Dawid Załęcki. Teraz kontynuuję. Czy wy naprawdę myślicie, Dawid Załęcki, szkoda go, ojca Denisa, myślicie, że Denis sam, wiadomo, to jest dorosły, teraz nie ma na to wpływu, ale myślę, że Denis sam się wprowadził w ten cały świat. Mama Sandry, Sandra są powiązane z Dawidem.
Że jak?
Nie są powiązane, że on za nimi stoi, ale ich zawody są trochę powiązane z czymś, co robił Dawid. I to nie jest tajemnica żadna, tylko o tym ludzie nie mówią, bo się dziwnie boją. To jest zwykły, stary patus, który wychował patusa. On go wprowadził w świat kibicowski, on go wprowadził w zły świat, on był przestępcą, kryminalistą, nie wiem, czy dalej jest. Nie mi oceniać, ja tutaj nawet nie żyję, nie obchodzi mnie to. Jak mi zrobią krzywdę, wiecie w pierwszej kolejności, kto za to odpowiada. To jest stary wyjadacz, który po prostu wie, że trzeba siedzieć cicho, na utkanej, robić swoje, uśmiechać się do kamery, powiedzieć parę ładnych zdań, no i sobie tam działać swoje czarne interesy. On go wprowadził do świata kibicowskiego, on mu pokazał, jak wygląda życie, on stworzył Denisa takim, jaki jest. On go na takiego wychował i tyle. Denis siedział chyba, jak miał 18 lat, z tego co wiem. No to co? To Denis skończył nagle 18 lat i wtedy się popsuł, tak? I poszedł siedzieć. Akurat wtedy. Bo Dawid mówił, że nad Denisem miał kontrolę do 18 i potem razu jebło. Więc w ten pierwszy dzień, kiedy Denis miał 18 lat, jebło i sam stwierdził, że teraz będę kryminalistą i kibicem. Ludzie, ruszcie trochę głową i mówmy wprost. Nie jest szkoda Dawida.